Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Cudotwórca. Jest to komiks, za który odpowiada wydawnictwo timof i przyznam Wam szczerze, że od czasu, kiedy tylko pojawiły się pierwsze przykładowe plansze, byłem tym mega zachwycony. Dlaczego? A dlatego, że nie tyle historia, co sam styl artystyczny był dla mnie po prostu przepiękny, a jak do tego okazało się, że nie jeden, a kilku rysowników tak naprawdę tworzy osobne historie, które łączą się w jedną całość i zamykają tą na swój sposób może troszkę krótką, ale bardzo przyjemną i intensywną w szczególnie szeroką paletę barw pozycję, po prostu się uśmiechnąłem. Warto wspomnieć, że André Oliveira odpowiada za ten komiks. Możemy go znać choćby nawet z pozycji Burza, która została wydana też przez wydawnictwo timof. Jest to niemy komiks czarno-biały i przyznam szczerze, jest to moja jedna z ulubionych pozycji, jeżeli właśnie mówimy o komiksy nieme. Oczywiście możecie go znaleźć na moim kanale. Styl, który tu został przedstawiony, jest po prostu rewelacyjny. Ale i sama historia, mimo że bez dymków, czytana bardzo przyjemnie za każdym razem. Jeżeli mówimy o samym tym komiksie, warto też jeszcze wspomnieć o artystach. I ci artyści są pokazani nam właśnie tutaj. Jedynym, którym szczególnie tutaj zasługuje na uwagę, jest Filipe Andrade. Dlatego, że majstrował on między innymi przy takich pozycjach jak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem czy Staruszek Logan. Pozostali artyści troszeczkę mniej znani, niektórzy może debiutują na naszym polskim rynku, ale jednak, ale jednak fajnie, że coś takiego zostało nam przedstawione. Dzięki temu będziemy mogli szerzej poznać tych wszystkich wspaniałych rysowników, którzy zafundowali nam tutaj nie lada gratkę dla naszych bodźców wizualnych. Warto też wspomnieć, że jest to komiks, który dedykujemy pamięci tegożeż oto właśnie młodego mężczyzny, bo jednak sami widzicie na datę urodzenia oraz zgonu. No niestety, Ricardo tutaj niestety, ale no przykro mi samemu nawet, że odszedł. Pomimo że nie kojarzyłem jakoś specjalnie, to jeżeli widzę, że tak młody człowiek odchodzi do, powiedzmy, lepszego świata, Jest to smutne. I nieprzypadkowo mówię o tym odchodzeniu, o wierze też na swój sposób, gdyż cudotwórca, którego grzbiet właśnie teraz widzimy, jest tematem dość na swój sposób kontrowersyjnym, można by powiedzieć, jako komiks, gdyż porusza tutaj związane z wiarą, ale i też właśnie cudami tematy. A wiemy, że my jako naród chrześcijański, tak, katolicki, wyznający wiarę w Boga oraz to, że Watykan jest naszym takim, powiedzmy, centrum tego wszystkiego, tutaj właśnie jest to pokazane, tylko troszeczkę inaczej. Sam opis komiksu wygląda następująco i przeczytaj ją co najmniej dwa razy. Raz, aby poznać starannie przygotowaną i momentami szaloną historię, a drugi raz, aby w pełni zanurzyć się w różnorodnej, ekscytującej sztuce. Ale Scott, scenarzysta komiksowy. I przyznam szczerze, że tak, zdecydowanie tak jest. Ja jestem po pierwszym razie przeczytania tego. Komiks na swój sposób zrozumiałem, ale żeby w pełni odkryć całość tej historii przedstawionej, potrzeba troszeczkę więcej czasu. Co do ceny okładkowej jest nieduża, bo czterdzieści dziewięć złotych. Twarda oprawa, większy format, nie jest to zeszytówka, właśnie ta burza dla przykładu, która jest no, bardziej do zeszytowej formy przedstawiana, nam tutaj pokazuje, ile jeszcze do tego brakuje. Jeśli chodzi o samą zawartość, przede wszystkim piękna grafika, ona zarówno z jednej, jak i z drugiej strony się pojawia. No i właśnie różaniec powinienem powiedzieć, czyli już coś, co daje nam do myślenia, że właśnie temat poruszany w tej oto historii jest związany z tą wspominaną przeze mnie cały czas wiarą i Kościołem. Wstęp Bartosza Sztybora, ale przede wszystkim właśnie to, co jest tutaj. Pierwsze dwie, trzy strony, powiem szczerze, nie od razu zrozumiałem. I tutaj młoda postać, młoda postać, którą widzimy, kim on rzecz jest i jakie będzie miał zadanie w tym wszystkim, o tym dowiemy się znacznie później. Natomiast wzgórza śmierci są miejscem na swój sposób troszeczkę przeklętym. Akcja przenosi nas momentalnie do miejsca, gdzie, tak jak widzimy, pojawia się pewien młody mężczyzna, przystojny, dystyngowany i który jest mega wyuczony, bo dowiadujemy się tego zaraz po rozmowie z tą oto tutaj no, bardziej obfitą w kształty kobietą. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że historia troszeczkę mi się skojarzyła z inną pozycją, portugalską, i mówimy tutaj o też również pozycji od wydawnictwa Timof Comics, o serii Bal. Pewne miasteczko, a jednocześnie mm, trochę jakby taki kult, obrzędy i tutaj też loteria, którą jakiś czas temu u siebie publikowałem, ona przy, przypomniała mi takie pewne straszne, okrutne wydarzenia, jak poświęcamy czasami kogoś dla, wydawać by się mogło, swojego dobra. Tutaj to wszystko mamy. Oczywiście nasz młody bohater nie decyduje się patrzeć na to w sposób zupełnie zwyczajny i, mówiąc kolokwialnie, olać ten temat, tylko podejmuje pewne działania. Działania, które przenoszą nas zaraz chwilę potem do kolejnej historii, która kontynuuje wydarzenia, no może nie dosłownie w tym przypadku, e, związane z tą pierwszą opowiastką, ale tutaj to, co się dzieje i w jaki sposób są prezentowane te cuda, wtedy dopiero tu daje mi do myślenia, jak ten komiks to wszystko przedstawia i jak, czy przekłamuje, czy faktycznie może nam powiedzieć, że Boga nie ma i powinniśmy nie wierzyć w to wszystko, co się dzieje, że później jest po prostu pustka, nic, nic nie czujemy, odchodzimy, ale też nie do końca, bo w ten sposób właśnie daje nam akt tego, że my możemy sami sobie odpowiedzieć, czy to, co tutaj zostało przedstawione, jest prawdziwe, czy to tylko zwyczajna właśnie fikcja. I powiem wam szczerze, że naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie zaciekawiło. Kolejnym tytułem stricte kontynuującym już naprawdę wydarzenia z tego, co tutaj się dzieje, a nie chcę wam spoilować, bo tam jest naprawdę bardzo ważny przedstawiony element fabularny. Poznajemy pewną młodą kobietę, która właśnie była wspominana na końcu tegożeż komiksu, czyli okładce, oraz pewnego agenta, nazwijmy to w ten sposób. I tutaj właśnie stopniowo ich losy zaczynają się łączyć. Najpierw wspomnienie brata, który, no, z którym coś się stało, i chwilę po tym znowu możemy przejść do kolejnej historii. Warto też wspomnieć, że na każdym końcu danego rozdziału są piękne rysunki, tak jak właśnie ten, rewelacja.
No i tutaj właśnie mamy okazję poznać tego emerytowanego już prawie agenta oraz to, jak jego losy łączą się z naszą bohaterką, aby tak naprawdę trafić do piekła. I tam dopiero poznajemy całe sedno tej historii, całą tą warstwę fabularną, która jednoznacznie da nam być może odpowiedź, czy piekło istnieje, czy Bóg istnieje, czy powinniśmy wierzyć, a może jednak pozostać ateistami, bo tutaj to też gdzieś daje taką namiastkę tego właśnie, o czym wspomniałem. Także niesamowita historia, piękne rysunki, wspaniale przedstawione. Tutaj troszeczkę może jednak, przepraszam, ale ta faktycznie grafika minimalnie się różni, tylko tym najważniejszym elementem cały czas jest ten różaniec. Więc tak to się przedstawia. Powiem Wam szczerze, że jestem mega pozytywnie zaskoczony cudotwórcą. Świetny komiks i ogólnie widać, że portugalskie komiksy na swój sposób mi leżą. Jakby to nie brzmiało, więc ja Wam go serdecznie polecam. Gdybyście chcieli, oczywiście na dole w opisie znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie nabyć ten tytuł. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, abyście byli na bieżąco z moimi materiałami. Są też linki do moich mediów, tam gdzie można mnie wspierać, ewentualnie nawiązywać współpracę. Ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.